Sesji po przerwie. Myślę, że się każdy już zapoznał, jeżeli nie, ale to też było na stronie naszej, ale trudno. Bardzo proszę, czy ktoś by chciał jeszcze zabrać w tym punkcie głos? Jeżeli nie ma, przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem oświadczenia w sprawie wyrażenia opinii na temat przebiegu trasy S10? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że jednogłośnie Rada Powiatu w Sierpcu podjęła oświadczenie w sprawie wyrażenia opinii na temat przebiegu trasy S10. Przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcie uchwały w sprawie trybu udzielania i rozliczania dotacji dla szkół publicznych prowadzonych przez inne niż powiat sierpecki osoby prawne lub osoby fizyczne oraz niepublicznych szkół i placówek, a także tryby i zakresu kontroli prawidłowości pobrania i wykorzystania tych dotacji. I ten projekt uchwały otrzymali Państwo w materiałach, był przedmiotem prac na komisjach stałej Rady. Czy ktoś by chciał zabrać w tym punkcie obrad głos? Nie widzę. W takim razie kto jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Stwierdzam, że Rada Powiatu w Sierpcu podjęła uchwałę w sprawie trybu udzielania i rozliczania dotacji dla szkół publicznych prowadzonych przez inne niż powiat sierpecki osoby prawne lub osoby fizyczne oraz niepublicznych szkół i placówek, a także trybu i zakresu kontroli prawidłowości pobierania i wykorzystania tych dotacji. Przechodzimy do punktu ósmego. Zapoznanie się ze sprawozdaniem z wysokości średnich wynagrodzeń nauczycieli dla poszczególnych stopniach awansu zawodowego w szkołach i placówkach oświatowych prowadzonych przez powiat sierpecki w roku 2015. Informację otrzymali Państwo w materiałach, była ona przedmiotem prac na komisjach stałych Rady. Czy ktoś by z Państwa chciał zabrać głos w tym punkcie obrad? Nie widzę. Tego punktu nie głosujemy. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Zapoznanie się z informacją o realizacji planu pracy Rady Powiatu za rok 2015. I tu również informacje Państwo otrzymacie w materiałach, bo przedmiotem prac na komisjach stałych Rady. Czy ktoś by chciał zabrać głos w tym punkcie obrad? Nie ma. Również tego nie głosujemy. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Rady Powiatu w Sierpcu na rok 2016. Tutaj ten projekt uchwały również otrzymali Państwo w materiałach, bo przedmiotem prac na komisjach stałych Rady. Czy ktoś by chciał zabrać głos w tym punkcie obrad?
Jeżeli można, ja, Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, ja zapoznając się tutaj z pismem odnośnie prac na przyszły, znaczy na ten rok prac naszej Rady, jest tutaj coś takiego, że przyjęcie sprawozdania SP ZOS w Sierpcu o przychodach i kosztach wynikach finansowych za trzeci kwartał 2015 roku powinno chyba być tam 16.
Proszę, proszę.
To tylko tyle, tak?
Nie, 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 nie.
Nie?
Bo my sprawozdanie za 15 w 16.
Ale to w listopadzie tego roku.
Aha.
W listopadzie
Literówka. Dobrze, dobrze.
To tylko tyle, taki tutaj widzę.
Bardzo dobre. Dziękuję za uwagę. Jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby w tym punkcie?
Za 15. Zobacz, dokumenty, czy nie było
Ja mam w papierowej wersji tak, bo może w elektronicznej już jest dobrze, no nie, ja nie wiem.
Zaraz sprawdzimy. No musi być 16. Jest literówka. Bardzo dziękuję za uwagę. Czy ktoś jeszcze z Państwa ma uwagi co do tej uchwały? Jeżeli nie, to bardzo proszę. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Powiatu w Sierpcu podjęła uchwałę w sprawie zatwierdzenia planu pracy powiatu w Sierpcu na rok 2016. Przechodzimy do punktu 11. Zapoznanie się ze sprawozdaniem z działalności Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Powiatu Sierpeckiego za rok 2015. I tą informację otrzymali Państwo w materiałach. Była ona przedmiotem prac na komisjach stałych Rady. Czy ktoś by chciał zabrać w tym punkcie obrad głos? I tej informacji nie głosujemy. Przechodzimy do spraw różnych. Wybór przedstawicieli Rady do Komisji Konkursowej w celu rozstrzygania rozstrzygnięcia otwartego konkursu ofert na realizację w 2016 roku zadań publicznych powiatu sierpeckiego przez organizacje pozarządowe. I to są dwie osoby. Proszę o zgłaszanie kandydatów. Proszę bardzo.
Radny Paweł Pakieła.
Radny Paweł Pakieła. Ja od razu spytam, czy pan radny Pakieła wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Bardzo proszę.
Chciałem zgłosić w imieniu klubu radnych pana radnego Jarosława Osieckiego.
Jarosław, czy pan Jarosław wyraża zgodę? Proszę bardzo.
Chciałbym jeszcze zgłosić pana radnego Wiesława Tomkalskiego.
Czy pan Wiesław Tomkalski wyraża zgodę?
Za to raczej nie, dziękuję.
Ręki nie było głosowania.
Witam bardzo.
Znaczy rezygnuję i dziękuję.
Dziękuję bardzo. W takim razie, czy jeszcze są jakieś głosy? Nie ma. Zamykamy tą listę. Kandydaci wyrazili zgodę.
Nie głosujemy na nie. Nie ma sensu. Bez głosowania.
No ale weźmy to, ja bym proponował, proszę o przegłosowanie. Kto jest za tym, ażeby do tej Rady Komisji Konkursowej weszły te osoby radni jak pan Paweł Pakieła i pan Jarosław Ocicki. Kto jest za?
Paweł Jarosław.
Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Informuję, iż do komisji konkursowej w celu rozstrzygnięcia otwartego konkursu ofert na realizację w 2016 roku zadań publicznych powiatu sierpeckiego przez organizacje pozarządowe Rada Powiatu w Sierpcu wytypowała pana radnego Pawła Pakiełę i pana radnego Jarosława Ocickiego. Chciałbym jeszcze spytać się, czy w tym punkcie sprawy różne ktoś z panów radnych chciałby zabrać głos.
Może mogę?
Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Chciałbym się zwrócić do państwa jako nowy radny powiatu sierpeckiego. Pozwolę sobie na kilka takich krótkich słów. Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Panie i Panowie, przede wszystkim drodzy nasi wyborcy obecni tutaj, no i ci, którzy będą nas być może oglądać poprzez retransmisję telewizyjną, czy też internetową. Życie pisze dla nas różne scenariusze. A to życie przede wszystkim nie lubi pustki, a to życie, które regulowane jest ustawą o samorządzie powiatu i wyborze radnych powiatowych przede wszystkim. I tak się złożyło, że komisarz wyborczy powołał mnie w wyniku złożenia mandatu mojego poprzednika w tej piątej trwającej obecnie kadencji Rady Powiatu do pracy na rzecz społeczności naszego powiatu sierpeckiego. Mam nadzieję, że wstępując do tak zacnego grona, no, chciałoby się powiedzieć, może nawet rodziny, tylko teraz pada pytanie, czy tej rodziny, która rządzi, czy tej rodziny, która jest w opozycji. Ale mam, chociaż powiem w ten sposób, że życie i sytuacja stawia mnie w tym momencie w szeregach właśnie opozycji. To jednak wszystkie rozwiązania, które będą służyć rozwojowi naszego powiatu, znajdą moje poparcie i aprobatę.
Rozmawiałem ostatnio z pewnym znajomym, rozstrzygaliśmy jakąś tam kwestię. Powiedział do mnie takie znamienne słowa. Każdy ma swoje Westerplatte. I jak mniemam wszyscy, składając ślubowanie, kończyliśmy to słowami: tak mi dopomóż Bóg. Pozwoliłem sobie, szanowna Rado, rozszerzyć troszeczkę te słowa i odnaleźć, kto to powiedział, chociaż z tyłu głowy tak naprawdę wiedziałem, kto wypowiadał te słowa.
Jan Paweł
To tak, to nasz największy Polak, w tym momencie święty Jan Paweł II, podczas swojej pielgrzymki do Polski w 1987 roku w Gdańsku 12 czerwca powiedział coś takiego i pozwolę sobie zacytować, jeżeli można. Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które trzeba podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek praw i wartości, które trzeba utrzymać i obronić. Tak jak to Westerplatte. Utrzymać i obronić w sobie i wokół siebie. Obronić dla siebie i dla innych. Jakże znamienne te słowa. Można to odnosić do, mi się wydaje, różnych sytuacji. Dzisiaj tym Westerplattem naszym też były te sprawy, o których żeśmy tutaj rozmawiali. Oświaty, bezpieczeństwa, chociażby też i ta sprawa naszego sierpeckiego szpitala. I jeżeli mogę zdanie w tej kwestii jeszcze wypowiedzieć, to chciałbym powiedzieć w ten sposób, że z mojej strony ja nie chcę powiedzieć, że zarząd, czy też panowie starostowie, ja wiem, że i pan wicestarosta szczególnie zaangażował się w losy szpitala, bo prowadzi tam jak gdyby taki audyt kontrolny. I nie jest moim zdaniem w tym momencie mówić, że państwo robicie coś źle, ale chcę też również powiedzieć, że jeżeli wpływa wniosek od 4 związków, które podpisują się pod pewnym pismem, nie wiem, czy to są już wszystkie tam związki, jeżeli się mylę, to poprawcie mnie, wszystkie, tak? To warto by było się nad takimi wnioskami pochylić.
Może związków jest więcej, ale cztery się podpisują, to tak powiedzmy.
Okej. To mówię, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie.
Lekarskie.
W każdym bądź razie, reasumując, no warto rozmawiać, a tym bardziej warto rozmawiać o szpitalu, bo to jest nasze dobro. Ja podejrzewam, że każda z naszych rodzin w jakiś sposób o ten szpital tam się otarła, może nawet osobiście. W związku z tym jak najbardziej warto o szpitalu rozmawiać, panie starosto, bardzo o to proszę.
I dziękuję szanownej Radzie za miłe i powiedzmy sobie szczere przyjęcie mnie w swoje szeregi. Dziękuję jeszcze raz i wszystkiego dobrego życzę wszystkim.
Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę bardzo, czy jeszcze ktoś z panów radnych chciałby zabrać głos? Ja bardzo dziękuję panu radnemu i myślę, że tu wszyscy tak jak jesteśmy, mimo że mamy może odmienne zdanie na pewne sprawy, ale wszyscy byśmy chcieli jak najlepiej dla tego powiatu, dla miasta, a że wychodzi czasami tak jak wychodzi, no to też jest no, trochę różnych sytuacji i problemów i to jest po prostu życie. No, nie zawsze można zrobić to, co by się chciało, a druga sprawa, zawsze mówię, żeby wykorzystać to, co jest możliwe dla dobra ogólnego. Bardzo serdecznie dziękuję i chcę powiedzieć jeszcze taką sprawę, że zapraszamy wszystkich zgodnie z zaproszeniem jutro na spotkanie noworoczne, które jest zorganizowane w dniu jutrzejszym o godzinie 17 w Muzeum Mazowieckim w Sierpcu. Także wszystkich zapraszam na to spotkanie. Zamykam obrady 17. sesji Rady Powiatu w Sierpcu.